Cześć, witam Was na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem o kotle kondensacyjnym Ecocondens Gold Plus oraz o możliwości podłączenia go do systemu typu L A S. Zapraszam. Kotły kondensacyjne Ecocondens Gold Plus to innowacyjne oraz nowoczesne urządzenia oferowane w zakresie mocy od dwudziestu do trzydziestu dwóch kilowatów, zarówno w wersji jedno-, jak i dwufunkcyjnej. Możemy je zastosować w ogrzewaniu podłogowym, grzejnikowym, jak również do podgrzewania ciepłej wody użytkowej. Kotły kondensacyjne Ecocondens Gold Plus są niezwykle przyjazne dla środowiska naturalnego, ponieważ posiadają komponenty najnowszej generacji. Wymiennik ciepła ze stali nierdzewnej oraz palnik cylindryczny gwarantują bardzo niską emisję tlenków azotu. Urządzenia posiadają klasę sezonowej efektywności energetycznej A w przypadku ogrzewania pomieszczeń, natomiast w kotłach dwufunkcyjnych posiadają również klasę A dla podgrzewania ciepłej wody użytkowej. Kocioł Ecocondens Gold Plus może współpracować z regulatorem pokojowym oraz czujnikiem temperatury zewnętrznej, dzięki czemu mamy jeszcze lepszą kontrolę nad pracą urządzenia. Możemy również sterować ogrzewaniem przez internet za pomocą pakietu podstawowego do systemu Termet Comfort. Jest to niezwykle ważne dla użytkowników, którzy cenią sobie dodatkowy komfort. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy wrócić do wymiennika oraz palnika. Otóż wyposażony on jest w klapę zwrotną, która zabezpiecza przed wstecznym ciągiem spalin. Zastosowanie takiej klapy umożliwia bezpośrednie podłączenie kotłów Ecocondens Gold Plus do jednego zbiorczego systemu typu L A S. System L A S lub inaczej L A S jest to system odprowadzania spalin stosowany w budownictwie jednorodzinnym, tam gdzie nie ma możliwości zastosowania indywidualnych przewodów powietrzno-spalinowych. Umożliwia on podłączenie wielu urządzeń do jednego zbiorczego systemu. Często jest to jedyne możliwe rozwiązanie gwarantujące stabilną oraz bezpieczną pracę kotłów kondensacyjnych. Bardzo ważny jest właściwy dobór średnic przewodów systemu typu L A S, dlatego doboru powinien dokonać projektant lub specjalista systemów kominowych. W przypadku podłączenia innego kotła kondensacyjnego do systemu typu L A S konieczne jest zastosowanie odpowiedniego przewodu z zaworem zwrotnym. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek przybliżył Wam, czym jest system L A S. Jeżeli macie pytania, zadajcie je w komentarzach. Do zobaczenia!